Witajcie serdecznie, kochani, na moim pierwszym wideo tutorialu dla sklepu ZieloneKoty. Ten projekt to jest chustecznik w romantycznym stylu, oczywiście postarzany tak jak większość moich prac. Do stworzenia tego projektu wykorzystałam pudełko M D F, które najpierw pokryłam bonding primerem. Na sklepie znajdziecie podobny chustecznik, który jest drewniany, więc ten krok możecie wtedy sobie pominąć, ponieważ drewna nie trzeba pokrywać primerem. Można od razu malować go farbą akrylową. Cały chustecznik następnie przeszlifowałam papierem ściernym i teraz pokrywam go białą farbą akrylową ze Stamperii. Używam do tego gąbeczki. Wiadomo, gąbeczka zostawia strukturę, więc żeby się jej pozbyć, biorę drugą gąbeczkę i delikatnie tapuję, żeby stworzyć bardziej płaską powierzchnię. Oczywiście później wszystko przeszlifuję porządnie papierem ściernym, żeby powierzchnia była jak najbardziej gładka.
Do zdobienia chustecznika wybrałam papier ryżowy ze Stamperii z kolekcji Me and You w delikatne różowe kwiatuszki. Wycięłam sobie kółeczka na każdy bok chustecznika, które następnie przyklejam za pomocą kleju do decoupage z firmy Pentart. Wierzch, wierzch chustecznika również pokrywam klejem do decoupage i przyklejam tam ten sam papier ryżowy. Do zabezpieczenia pracy używam mojego ulubionego lakieru matowego, który nie jest dostępny na sklepie Zielonych Kotów, ale znajdziecie tam inne lakiery, których możecie użyć. Nakładam kilka warstw i pomiędzy warstwami szlifuję delikatnie papierem ściernym. Następnie białą część pudełka pokrywam farbą akrylową ze Stamperii w kolorze Turtle Dove. Tapuję ją y, tak samo jak wcześniej gąbeczką, uważając, żeby nie pokryć papieru ryżowego.
Następnie pokrywam całe pudełko kilkakrotnie tym samym lakierem akrylowym matowym, którego używałam wcześniej, szlifując pomiędzy poszczególnymi warstwami. Następnie wzięłam szablon ze Stamperii, białą farbę akrylową i pędzel szczeciniasty, żeby udekorować pudełko za pomocą delikatnego wzoru. Nie chciałam, żeby to był wzór relief, dlatego wybrałam farbę akrylową. Nakładam go ruchem tapującym na pudełko, nie pokrywając papieru ryżowego. Następnie znowu pokrywam całe pudełko kilkakrotnie warstwą lakieru akrylowego, szlifując pomiędzy lakierowaniami. Te osoby, które mnie znają i znają moje prace, wiedzą, że ja bardzo często wykorzystuję foremki silikonowe do ozdabiania swoich prac i stwierdziłam, że bardzo dobrym pomysłem będzie wykorzystanie nowych foremek od Finnabair, lustrzane ramki do ozdobienia tego chustecznika. Do zrobienia wycisków użyłam masy superlekkiej, której zawsze używam. Nie ma, ona nie jest dostępna w sklepie Zielonych Kotów, ale jest inna masa superlekka, która jest praktycznie identyczna. Do przyklejenia wycisków używam Express Glue Pentart i przyklejam ramki dookoła mojego papieru ryżowego.
Wszystkie wyciski pomalowałam farbą akrylową Stamperii w kolorze pudrowego różu, który doskonale współgra z tą kolekcją. Następnie za pomocą białej farby akrylowej i pędzla szczeciniastego pobielę moje rameczki. Żeby to zrobić, nakładam białą farbę akrylową na pędzel szczeciniasty, nadmiar wycieram w ręcznik papierowy i delikatnie maluję ramki, żeby tylko niewielka ilość białej farby akrylowej je pokryła.
Lubię prace postarzane i do postarzenia tego chustecznika użyłam Aquacolor ze Stamperii w kolorze skóry. Nie jest on dostępny, ten preparat nie jest dostępny na stronie Zielonych Kotów, ale podlinkowałam Wam inny preparat, którego możecie użyć zamiast tego. Cały chustecznik pokrywam sprayem i następnie nadmiar usuwam mokrą chusteczką, żeby uzyskać taki delikatny, delikatne postarzenie. Mam nadzieję, że moja praca przypadnie Wam do gustu. Dziękuję bardzo za oglądanie i pozdrawiam serdecznie.